Witam Was serdecznie, moi drodzy, po długiej nieobecności, ale miałam dużo innych spraw na głowie, żeby nagrywać. Dłuższy czas mnie nie było, ale mam też zmieniony kolor włosów. Teraz tak naprawdę nie widać i tak dalej, ale za 2-3 tygodnie mamy wesele, ślub. Miesiąc tydzień po tygodniu mam po prostu dwa wesela, więc wtedy będę miała robione, albo zdejmę te włosy, bo wczoraj włosy myłam i już są do mycia. Wczoraj wieczorem je myłam, a jest u nas godzina 12, więc to jest trochę przerobione. Trochę mi się tutaj przybyło w talii i tak dalej, dalej, niżej. Mi ginie, a buzia, nie wiem, może dlatego inny, może aparat, coś jest z aparatem nie tak, nie wiem. Byłam wczoraj u nas w Ciechanowie na powiększeniu ust. Mam trochę, nie wczoraj, przedwczoraj. Mam trochę tutaj siniaczki, to już tutaj to miałam duży, ale już mi prawie wstrzedł. Mam za 3 tygodnie, za 3 miesiące kolejną wizytę, a potem już będę tak chodziła co pół roku, żeby utrzymywać ten efekt. A z racji tego, że choruję na niedoczynność tarczycy, szybciej będzie mi się ten kwas hialuronowy wchłaniał, tak? Więc czekajcie, może zrobię tak, że to górę sobie zepnę, bo mi ona leci tutaj w oczy, a chcę Wam pokazać <laughs> haul zakupowy, co kupiłam Antkowi, z tego względu, że on już niedługo szkoła się zaczyna tak naprawdę, więc trzeba mu kupić, musiałam go obkupić całego od dołu do góry, od góry do dołu, do szkoły, z tego względu, że <laughs> mam dwoje dzieci, dużo nam też się za mocno nie przelewa i tak dalej, więc muszę dzieci wziąć na 2 razy obkupienie, a że Antek idzie jeszcze do pierwszej klasy, to też mam sporo rzeczy do pokupywania dla niego do szkoły w ogóle, ale mam takie, dzisiaj te włosy to mam takie bez życia, nie wiem, co się z nimi dzieje, nie wyprostowałam ich.
I tak dalej. Dobra, zaczynamy. Mam jedną dużą torbę z Sinsaya i jedną małą z Pepco. Z tego względu, że ja byłam w Reservedzie byłam w H&M-ie i w H&M-ie więcej jest jeansów, a on za tymi jeansami to mi nie przepada, on nie lubi w jeansach chodzić. On już jak wie, że musi iść w jeansach do szkoły, czy na jakąś, czy w ogóle jakieś święta, to on takim wielkim bólem mi zakłada te dżinsy, że ja nie potrzebuję dużo jeansów. Wystarczy, że kupiłam dwie pary jeansów, żeby miał do szkoły, na jakieś uroczystości i mu starczy. Bo po co? Ja jak byłam młodsza, chodziłam tylko w jeansach, bo mi kiedyś tak było. A teraz dresy tylko. No i nie wiem, zaczniemy chyba, nie wiem, od czego tu nawet zacząć. Od dołu zaczniemy, czyli od butów, takich biegowych rzeczy. Tylko ja tu muszę powyrzucać, bo ja mam pełno rzeczy tutaj. Więc tak mam powkładane. Co jeszcze będę musiała mu dokupić? To ja wam powiem po kolei od razu, bo kupiłam tą jedną rzecz taką niezbyt potrzebną. Dobra, mam. Mam, moi drodzy, jak to mój brat mówi, moi drodzy parafianie. Kupowałam mu w marcu buty z Pumy, oryginalne dla niego. I powiem tak, u mnie mąż jak kupi sobie buty z Pumy, oryginalne, chodzi w nich nawet rok, nawet 2 lata, bo jemu się nie psują, nic nie robią. Ja tak samo, nawet cały rok mogę w nich przechodzić. Wiadomo, ja częściej w nich będę chodziła niż mąż, no bo ja a to do autobusu, a to gdzieś jechać i tak dalej, załatwić sprawy. Ale rok pochodzą. Rok w nich pochodzę. A Antek chodził w nich dzień w dzień i tak one się już do niczego nie nadają, te adidasy oryginalne z Pumy do szkoły, żeby on je mógł z powrotem założyć od września. One się nie nadają. One są takie zniszczone, tak się szybko zniszczą. Ja nie wiem, co oni robią. Nie wiem, o co tu chodzi z tymi oryginalnymi, ale więc mówię, lepiej już mu kupić sieciówki, buty, które nie kosztują 300-400 złotych, które one będą tylko na wrzesień, październik, bo od listopada już będzie chodził w sneakersach za kostkę, bo to już będzie zimno. Więc nie wiem, a ja wiem, że one jeszcze będą dobre, one jeszcze będą, bo ja widzę, ja wiem, że one będą jeszcze dobre na marzec i kwiecień i połowę maja, jak nie będzie ciepło, no to wtedy będzie chodził, jak będzie ciepło, to będzie już wtedy chodził w sandałach, ale jak nie będzie, no to ten...
I on sobie sam wybierał, bo on ze mną był oczywiście w Ciechanowie. Więc zobaczcie, takie czarne buty. Nie chciał już takich dziecięcych kolorów, on chciał już takie, no, 34 rozmiar nogi on ma już. 7 lat skończył w kwietniu, już ósemka mu idzie. I on ma już taką nogę dużą. Ja mam 39, a on ma 34. I jeszcze 2-3 lata i on będzie miał 39. Jak ja. No ale mówię, bardzo ładne, mi się podobają. Takie narzepki. Tutaj też niby jest ta gumka, ale są narzepy, dla niego będzie sama się ubierać. Będzie jeszcze jeden haul zakupowy, już na początku powiem, bo będzie dla córki. Ale to później, bo jeszcze jej nie kupiłam. Dopiero jutro jadę do właśnie może prawdopodobnie jej coś już jutro kupię. Zresztą ona ma trochę już rzeczy w szafie, bo bratowa, Boże, bratowa to nie moja bratowa, tylko mojego męża siostra chrzestna jest i ona wcześniej jak kupywała paczki, robiła, to kupywała większe, takie większe rozmiary, więc akurat ma. No ale niektóre to się nie nadają tak do szkoły, tylko tak na codzienności, ale dobra. Ale z tego co widzę, one są giętkie są i są gruba podeszwa jest, więc coś czuję, że one się mu nie zetrą tak szybko, więc pewnie będzie miało jeszcze na wiosnę. Będę zadowolona z tego, jak będą dobre na wiosnę, to będę musiała dopiero mu kupić nowe adidasy do następny rok szkolny. Jestem z tego bardzo zadowolona. I jak buty do szkoły, do chodzenia, to tak buty, kapcie też czarne sobie wybrał, takie o. Takie, one są, jak oni na to się mówią, też są na rzepy. Jak się na nie mówi? Kurde, nie ma tutaj jak oni na nie mówią. Bo to nie są takie, bo to są, nie wiem. I patrzcie, wszystko. Czy to mi się wydaje, czy oni metki pomylili? One wyglądają jak bo to są trampki chłopięce, a tu pisze trampki dziewczęce. Serio. To chyba metki mi się pomyliły, czy coś, no bo to jest to są chłopięce. No musicie mi napisać w komentarzu, czy według was to są chłopięce, czy dziewczęce buty. Bo ja to już się zgubiłam, zgłupiałam. Dobra. Następna rzecz.
Skarpetki. Nie było wyboru, ale w Sinsayu to już w ogóle nie było wyboru. W Ciechanowie, nie wiem jak u nas tutaj w Przasnyszu, jutro będę, zobaczę. Kupiłam mu tak na, żeby miał, bo jak nie kupię innych, no to żeby miał w czym chodzić. To kupiłam mu takie wszystkie takie same, tylko tutaj na piętkach, tu, takie tu, mają inne kolory i takie paseczki mają inne, każdy kolor. Ale są takie same, bo nie było w ogóle, mówię, w Pepco kupiłam i takie niby one w jednym tutaj są te takie, co jachty mają, kotwiczki, ale tylko na jednej parze skarpetek są te kotwiczki, no to są takie normalne, takie niby wakacyjne. Bo on u nas, jak ja patrzę na te dzieci, na Antka, jak on wygląda w tych długich skarpetkach, to mnie to aż szlag zalewa. Ja nie chodzi, może ja chodziłam, ale wolę ubrać tak po modnemu trochę to dziecko, niż żeby inne dzieci, bo to jest, bo tu jest też jest problem w tym, że inne dzieci się wyśmiewują. Jak inne dzieci mają długie skarpetki, to nic nie mówią, ale jak chodzą inne dzieci w sklep w takich krótkich skarpetkach, to się wyśmiewują z tych, co noszą długie. Mój Antek się nie wyśmiewa, bo mówię, nie wolno, pamiętaj, nie wolno się wyśmiewać z cudzych rzeczy i tak dalej, więc staram się jak mogę. A cen nie powiedziałam butów. Zaraz. Te Adidas, o Jezu. Te Adidaski kosztują, zaraz powiem cena i zaraz 49, 50 zł. Te 50 zł, a te tu już ceny nie ma, to nie wiem jakie. A tak potem będzie chyba ta, o, paragon może znajdę. O, tu jest paragon. Zaraz powiem. Zaraz, zaraz, majtki, trampki. A, trampki chłopięce, trampki dziewczęce. <laughs> Fajnie. 38, 9, 59, czyli tak 40 zł liczyć, nie? No bo to już z rabatem mi się policzyło, bo ja miałam rabat jakiś tam włączony i tak dalej. Dobra. I tak, dobra. Skarpetki 5 par, 12 zł jedne, drugie też 12, ale z tego co zauważę, ale będę jutro w Sinsayu u nas w Przasnyszu, to zobaczę, czy tam też, Jezus, czy tam też są, może są tam jeszcze jakieś skarpetki, tam popatrzę, nie? Jezus, muszę się napić. Takiej, o, mam, ha. To jest drink bezalkoholowy, bez alkoholu. To jest to, co się robi Sex on the Beach, tylko ja mam bez alkoholu, bo ja nie piję alkoholu.
Ale o, na ochłodę jest zarąbiście. Dobra. Dalej. Tak, byliśmy nad morzem, nie nagrałam, bo byliśmy dużą paczką. Jeszcze się tak wstydzę nagrywać, już wam to mówiłam. Więc nie nagrywałam, ale może jak zacznę nagrywać i tak się już przyzwyczaję, to może w przyszłym roku, jak gdzieś pojedziemy, czy na ferie może pojedziemy, chcą znajomi jechać jeszcze do Zakopanego, tylko chyba nie wiem, czy taką grupką malutką do Zakopanego na Mikołajki, to może wtedy coś nagram, zobaczymy. I tak, a jakby jechaliśmy nad morze, to kupiłam już trzypak dwa razy chyba majtek Antkowi, bokserek. I teraz też jak byłam na tych zakupach, to też dokupiłam bokserki, bo w majtkach nie lubi chodzić. Boksereczki, pięciopak, takie zwykłe kolory, takie o, trzy czarne, nawet nie brałam, chyba czy rozmiar jest, brałam, nie patrzyłam się. Czyli trzy czarne i dwa szare, tylko takie obudówki ma dookoła inne kolorowe. Ach. A tutaj to chyba takie wakacyjne są. A i te jedne kosztowały 29,99 pięciopak i tutaj tak samo 29,99 pięciopak. I fajny skład, bo 95% bawełna i 5% elastan, więc to są nawet bardzo gatunkowo bokserki, więc ja lubię w Sinsayumu zresztą kupywać bokserki z tego względu, że one są lepszego materiału niż z Pepco, a znów dla mojej Zuśki wolę z Pepco niż z Sinsaya, bo w Pepco znów majtki dziewczęce są lepsze gatunkowo niż z Sinsaya. Tak o. Tutaj fajne, to chyba to są takie letnie jeszcze bardziej te bokserki, ale tak dla niego w sam raz. To kto tam mu będzie zaglądał w majtki. A i tamte co mam, to jeszcze dołożę, bo tu jest pięciopak, tam jest pięciopak. I potem jeszcze dokupię, dołożę tamte, więc dołożę tamte, więc będzie gitara. Dobra, to były te majteczki, to teraz biorę spodnie. I tak, tutaj mam trzypak, trójpak, trójpak. To są spodnie na 140, takie długie. One są typu cargo, chyba te spodnie.
Nie piszę, jakie one są, ale one są cargo. Bo tak jest, że te cargo, jak się nazywają, to takie mają kieszonki po bokach. Są cargo. A, bo tylko dwie pary są cargo, bo jedne takie zwykłe zielone są bez niczego. Ale i tu jest trzypak. Szary, ciemny, zielony i niebieski. O Jezu. Czarne. To takie z takim tu taką wypustką tutaj. Może nie wiem, czy to... O, z taką wypustką. Też. To już są czwarte. Czwarte. Tu sobie Antoś sam wybrał i akurat były fajnie, bo były na promocji mi się trafiły. Fajne z takimi tutaj naszyciem. No, sam sobie je wybierał. Zresztą on dużo sobie sam rzeczy dziś wtedy na zakupach wybrał, więc tutaj nie jestem jakaś nie wiadomo jaka, że ja będę tutaj nie wiadomo, że nie, ty Antosiu nie wybieraj, bo ty się nie znasz. Chciał sobie wziął, na spokojnie. Jezus, Jezus. Tutaj ma drugie, kolejne zielone spodnie i to są tak jakby te same z tamtego zielonego, ale te mają białe, te białe mają tą Jezus, te białe mają, a tamte mają już zielone. A, dobra. Te gumki na dole <laughs> nie widziałam ich. Są o takie. Czyli one są bardziej do zestawu i już pokazuję. Do tego taka bluza jest. Fajny sobie zestaw chłopak mój wybrał, nie? Fajna bluza, taka fajna. Spodnie, zaraz, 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 kolejne spodnie, tu są bluza. Spodnie takie. Dobra. Spodnie takie i to w Pepco dobrałam mu chyba spodni, bo zaraz, bo tutaj są 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jezus, nie wiem. Wysypię to. Tak, i tak. Kolejne z Hot Wheelsa spodnie, tylko one są już z Pepco. Tutaj taki znaczek mają, takie fajne nawet. I ja kupowałam te spodnie w Pepco w Ciechanowie, ale zobaczę jutro u nas w Pepco, bo to jest z zestawu, że to można dobrać zestaw do tego, jeszcze bluzę. I zobaczę u nas w Przasnyszu, czy, bo u nas w Przasnyszu są dwa Pepka. W takim małym mieście, dwa. Ale dobra, w dwóch popatrzę, a może będą na rozmiar akurat jego ta bluza, to mu kupię, będzie miał też zestaw fajny.
I tutaj już kolejne spodnie. I tutaj jeszcze takie fajne spodnie. Mówiłam z takim napisem Faster. Tylko wzięłam na 134 z tego względu, że Pepco ma zawyżoną rozmiarówkę. Tylko, ale już z tego, ale już takich eleganckich spodni to nie kupię już na 134, tylko muszę kupić na 140, tak jak ma rozmiar normalnie, z tego względu, że on ma wtedy tutaj za mało na 134, a nogawki będą normalne, a jak kupię na 140, to będą tutaj w sam raz spodnie, ale nogawki znów za to będą za długie. Ale przecież moda na podwijanie jest to. Mam nadzieję, że będzie fajnie, nie? No, też taką mam nadzieję. I tak. Taką sobie bluzkę wybrał. Tylko ona jakaś strasznie szeroka jest. Na 140 to jest, bo to jest taka męska, zaraz, bo to jest dla tych nastolatków, może dlatego taka jest szeroka. To jest 134 na 140. Taką sobie bluzeczkę wybrał chłopak. Fajna, bardzo mi się podoba, taka fajna, bo nawet do tego zestawu będzie pasowała te spodnie, ale nie ma co się na zielono ubierać. Bluzeczka. A, przepraszam bardzo, spodnie chciałam ci sobie najpierw pokazać jeszcze. Kupię sobie takie nastolatkowe spodnie, takie, w których na podobie mój mąż chodzi. Takie. Tutaj mają gumeczkę, oczywiście z guzikiem, więc trochę są za szerokie, ale jak to się porobi, to będzie dobrze. No i podwiniemy te, bo są trochę przydługie. Podwiniemy i będą w sam raz dla niego. Jeszcze jedne kupiłam. Na gumce już. I dół też są na gumce. I są fajnie, bo też tutaj jest sznureczek, żeby zawiązać. O, sznureczek. Dobra, bluzeczki. Jezus, długi będzie ten materiał. Kolejna bluzka, którą też sobie Antoś wybrał. Tu jest taka fajna. I nie widać jej, że to jest kieszonka. To jest, bo się wydaje, że to jest takie coś specjalne naszyte, prawda? A tu jest jeszcze kieszonka. Tu. Fajna i fajna bardzo bluzka. Też sobie wybrał Pepco. I tył jest taki. Bardzo mi się podoba. O, ta jest taka bardziej wakacyjna. Ale sobie wybrał. Mówię, dobra, to bierzemy. Wybrałeś, to wybrałeś. Jezu, ile ja tych bluzek kupiłam w tym? A, no tak, bo w Sinsay'u prawie żadnych bluzek nie było fajnych do kupienia. To w Pepku dokupywaliśmy. Taka w rekina. Bardzo mu się spodobała biała. Mówię, a zniszcz mi, mówię, to biało, to ci nie wiem, co ci zrobię, mówię. Te białe. O! Już! Pobrudzone.
Zobaczcie. Już pobrudzone. Nie wiem czym. To musiałoby coś wlecieć. Trzeba będzie to wyprać, a jak nie, to trzeba będzie w Prestiżu kupić taką samą, jak będzie. Ach, coś musiało już do tego wlecieć. Trzeba będzie to wyprać. Ach. Dobra, szukamy dalej bluzek, bo też w Sinsayu, nie to, że nie kupiłam w Sinsayu, ale są bluzeczki. A no to taki dwupak koszulek w polo kupiłam. Biała i taka granat, taka z Marvela bluzka, fajna bardzo. I taka dinozaur jest, no, nie wiadomo jaka taka. Dobra, no i wybieramy dalej. No to już zostały, a patrz, koszula. Ma taką koszulę, kupiłam mu. Za 19 zł była, taka bawełnianka fajna. Zaraz zobaczę. A, no nie ma, jaki to jest materiał. Przepraszam, tak mi się już spać chce. Zuśka mi nam usnęła. Mnie w sam raz akurat zrobię haul, bo ona mi nie daje nagrywać. 100% bawełna. O, bawełnianka. Kupiłam na razie jedną, to o tej rzeczy miałam Wam powiedzieć, że muszę dokupić. Z tego względu, że więcej nie było, a po drugie mamy dwie koszule białe, dwie, na krótki rękaw, więc też one, więc są na 140, więc też one się przydadzą. Nawet założyć na krótki rękaw tą koszulę i do tego jakąś bluzę. Mamy sweterek jeszcze i tak dalej. I jeszcze jakiś na pewno kupię mu jeszcze jakąś ciemną bluzę i tak dalej, żeby to ten. I no i tak na długi rękaw, ale jeszcze kupić sobie chcę jemu na długi rękaw tą koszulę, żeby miał dwie na zmianę. No to zaczynamy już bluzy. Taka brązowa na suwak. Dziwne ma te, ale dobra, taka wciągana, taka fajna nawet. Taka jakaś dziwna bluza. Mówię, niektóre rzeczy to sobie sam wybierał, więc tutaj nie ma ten. To taka cieniutka bluza jest, ale nawet jak to pisze tutaj, czy to jest bluza? Top pisze. Czekajcie.
Taka jestem ostatnio. Choróbsko mnie złapało. O, już piszę. Bluza, to jest bluza, tak. To tu jest taki przód. Na tyle nic nie ma. Kolejna bluza. Miami z kapturem. I tu jest taki dwupak bluz. Jedna jest, zaraz jak to pokazać. Jedna jest taka przód. I taka, że z każdej strony takie ma takie skateparowskie, czy jakoś to się nazywa. Kupiłam mu kurtkę też nową, już jest na wieszaku. Taka fajna bomberka. Ja mam taką na podobę, tylko fioletową. <laughs> Ale to jest typowo chłopięca. I do tego bezrękawnik. Do tego jest bezrękawnik z takim fajnym kapturem dresowym. Z A, to będzie wiadomo, że do Antka. Więc tak. Jeszcze ma czapkę, to muszę jej przynieść. Jakiś czas temu kupiłam mężowi czapkę, ale on powiedział, że on w tej... Musiałam już ją wyprać. Powiedział, że on w tej czapce nie będzie chodził, bo jest dla niego za mała na głowie, a to jest niby dział męski. I tak sobie pomyślałam, że sobie na września to Antkowi dam do szkoły ją, bo on w niej nie chodzi w ogóle nikt, tylko leżała. Więc wezmę ją mu do szkoły i niech ją ma, bo na razie nie ma czapek na uszy, więc w sam raz będzie jak będzie miał, to ją wykorzysta. Więc zostało. Jeszcze będzie jeden haul zakupowy do szkoły z jego, bo to, co kupiłam do szkoły, takie rzeczy piśmiennicze, bo tam mi zostało parę sztuk tylko rzeczy do kupienia, więc akurat jak jutro będę, to kupię i prawdopodobnie też nagram, co mu kupiłam, plecak pokażę i takie inne. A Zuzi nie, rozdzielę to z Zuzi, nie będę pokazywała tego samego, tylko to rozdzielę na kolejny vlog, żeby było co wstawić, więc mi się wydaje, że będzie fajnie, będzie ten pokazywanie. Szczerze powiedziawszy, mi się już na TikToku święta pokazują, więc jak tak dalej pójdzie i już w sierpniu będą rzeczy świąteczne, to chyba już będę nawet pokazywać.
Niestety. Kończę tego vloga. Dopijam, bo już się woda rozpuszcza z tych, tego będzie niedobre, bo za długo. Kończę, lecę te metki, bo tu są jeszcze metki, bo to leżało w torbie od poniedziałku, więc biorę wieszaki, wieszam. Tak się zastanawiam, czy nie przeprać tych ubrań, ale one, nie wiem, zobaczę. I do zobaczenia w następnym vlogu. Na razie, pa!